Hej, takie szybkie info. Na końcu tego filmu będzie konkurs związany z dzisiejszą polecaną stroną, więc zainteresowanych proszę o wytrzymanie do samego końca. A teraz lecimy z odcinkiem. Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Zaraz, co? Ale profesor Pedofilus przypadkowo dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik. Związek Go! I tak narodziła się nowa wersja atomówek. Świadome swojego spierdolenia Bójka, Bajka i Brawurka postanowiły poświęcić życie twerkowaniu.
Co to kurwa jest?
Wiecie, myślę nad tym, aby porzucić swoją rolę niszczyciela dzieciństwa, bo Cartoon Network najwyraźniej robi to lepiej ode mnie. Chciałbym, aby ten materiał dotarł do jak największej liczby osób, bo to, co się obecnie dzieje w kreskówkach, to po prostu wow. Ja wiem, ja wiem, sam mówiłem, że Smurfy i Tom i Jerry to naziści, albo że kleszcze w śpiączce, ale nigdy, nigdy nie wyobraziłem sobie twerkujących atomówek. To przecież już chyba nawet podchodzi pod pedofilię, nie rozumiem tego, naprawdę.
Do stworzenia idealnych dziewczynek.
W każdym razie to smutne, że fajna kreskówka o trzech superbohaterkach zmieniła się w dobranockę dla pedofilii, gdzie małe dziewczynki trzęsą dupami, to jeszcze będąc na kwasie. Ogólnie w tym filmie chciałem nie tylko skupić się na twerkujących atomówkach, kurwa, słyszycie jak to brzmi, ale ogólnie na rebootach starych kreskówek. Wszystkie, naprawdę wszystkie nowsze wersje kreskówek to dno. Scooby-Doo, Shaolin, Młodzi Tytani, klasyk. Nawet Pokémony już nie są takie fajne jak kiedyś, chociaż wiem, to nie jest reboot, a po prostu kontynuacja serii, ale według mnie obecne Pokémony nie są już tak fajne jak te stare. No i teraz atomówki, a zapowiadały się całkiem ogarnięte. Serio. Został jeszcze Samurai Jack, ciekawe co tam dadzą, chociaż nie, Samuraja Jacka ma robić Adult Swim, więc spoko. Swoją drogą na fanpage'u kiedyś sobie zażartowałem, że w przyszłości atomówki zostaną galeriankami. O ironio. Posłuchajcie mnie teraz uważnie, drogi dzieciaki. To nie jest obraza, bo wiem, że ogląda mnie sporo osób w bardzo młodym wieku. Wyłączcie Cartoon Network i poglądajcie sobie na internecie stare kreskówki za moich czasów, jak na przykład Ed, Edd i Eddy, Laboratorium Dextera, Chojraka, czy nawet stare atomówki. Bo nie zdziwię się, jak za parę lat małe dziewczynki na powitaniu na podwórku będą się ocierać dupami, bo przecież tak było w kreskówce, więc co w tym złego? Przyznaję, jest to hejt na obecny Cartoon Network, bo po prostu się stoczyli, a tą akcją z atomówkami osiągnęli dno. Hasło na dziś: Cartoon Network, weźcie się kurwa ogarnijcie. Kończę, bo nie mam nic więcej do powiedzenia. Napiszcie w komentarzu, jak wy zareagowaliście na twerkujące atomówki. <laughs> Jezu, nigdy nie sądziłem, że te dwa słowa będą stały obok siebie. Oraz co myślicie o dzisiejszym Cartoon Network. Co do samego materiału, to odpowiednio go ocencie, subskrybujcie po więcej i sprawdźcie przydatne linki w opisie. A teraz czas na polecanie i konkurs. Dzisiejsza polecana strona getagift.pl. Wiem, że pewnie wielu z was nie ma zaufania do tego typu portali, ale tutaj sam jestem zarejestrowany i mogę wam obiecać, że nie ma się czego bać. GetAgift jest polskim portalem, gdzie możecie wygrać różne ciekawe nagrody, nie wydając naprawdę ani grosza. Aby coś ugrać, trzeba jednak oczywiście trochę posiedzieć i zebrać punkty.
Możemy je zdobyć, robiąc zadania, grając gry, codziennie się logując i jeszcze na wiele innych sposobów. Nagrody są rozdawane podczas tak zwanego restocku. Jest to moment, kiedy nagrody są uzupełnione i gotowe do wzięcia na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Wspomniałem na początku o konkursie. Pierwsze 30 osób, które zarejestruje się z mojego reflinka, otrzyma konto premium na 14 dni oraz bonusowe punkty na sam początek. Reflinka znajdziecie w opisie. Jeszcze raz zapraszam do wspólnej rywalizacji i zabawy na getagift.pl.